Cześć, z tej strony Oski Boski. A dzisiaj sobie, no jak zawsze będzie tak, nagramy sobie te treningi, trochę sobie pograłem, właśnie mam pyly, nie wiem, co to jest, ale mam coś takiego. Od razu sobie to ulepszamy. Yy, trochę się zmieniło, bo jak, jak wcześniej powiedziałem, trochę pograłem. No tylko trochę, na pewno. Oski Boski, tylko trochę. Co to jest? Jakieś z muzyką? Śmiesznie to wygląda. Na kajaku? Ja papę. Właśnie sobie tak ulepszamy. Jeszcze, od, jeszcze sobie kupiłem boxing. A on nie jest jeszcze taki dobry, ale w ogóle to jest takie lip. To jest takie... To jest takie... Takie po prostu... Jest takie, nie lubię tego, po prostu to mało daje. A sobie to ulepszę trochę. Na trzysta level. Dobra, to wystarczy. Yy, no trochę mam jakiegoś typiarę jakąś mam. Yy, która coś robi, nie wiem co. Yy, ale coś robi. No tutaj w ogóle z złotem. W ogóle ja nie wiem, jak to... Po prostu jak to tak się szybko rozwija. Patrzcie, za chwilę sobie kupimy coś za dwieście gemów. To naprawdę będzie spoko. Tylko muszę to znaleźć jeszcze. O ja. Yy, przepraszam za to. Yy, nie, nie chcę tego. W sumie bym mógł to zrobić, ale nie chcę. Tego też nie chcę. Yy, właśnie chyba chcę. Gdzie to było, to nie. Yy, gdzie to jest? W T F. O, sobie może dzisiaj kupimy to. Yy, no może. Jak trochę, wiesz, trochę pogramy. To będzie taki jeden z dłuższych odcinków. Yy, no kurde.
Właśnie sobie zmieniłem na Oski Boski nazwę. Yy, ale tak, trochę się rozwinęliśmy. No ja nie wiem, gdzie to się kupuje te dwieście gemów. Jest trochę głupie. Dobra, ale kupi, kupujemy za sto gemów? Dobra. Kupujemy. Dobra, kupiliśmy. Mamy cztery P. Nie wiem, co to jest te P. Ale okej. Sobie teraz poulepszajmy. Ja bym chciał bardzo poulepszać yy, boxing. Boxing. O, cztery już mam. Ulepszamy sobie na siedem razy. Co to jest? Jakaś bomba? Oj, ja pie, papie. Dobra, bieżnie teraz sobie ulepszmy. Nie wiem czemu, ale to tylko, tylko tak. Czemu mam razy dwa? Wytłumaczcie mi to. Czemu ja mam razy dwa? A wcześniej, a wcześniej miałem razy siedem. Coś. Yy, dobra. Yy, jestem trochę zdziwiony. Tylko trochę. Naprawdę, tylko trochę. Naprawdę, tylko trochę. Co to jest? Co jest? Czemu ja mam teraz to też razy dwa? Po co mi to? Ja po. Dobra, kupmy sobie jeszcze raz sto gemów. Trochę uzbierałem. Weźmy sobie też dalej gemy. Łatwo bardzo się zdobywa gemy. Yy, no i tak, po prostu sobie gramy. Nie ma dużego stresu. W ogóle przed czym? Przed czym os, Oski Boski mamy mieć strach? No przed czym? Wytłumacz nam to. Yy, nie wiem. <laughs> Dawaj to. Dawaj ty. Dobra. Chyba idzie. Nie idzie. Super. Yy, tak, bardzo super, że nie idzie.
No co możemy jeszcze sobie ulepszyć? Aha, bo my mamy aż tyle. Okej, bo kupiłem przed chwilą. To ulepszymy sobie sztangę. Patrzcie, ile to kosztuje. Już jedno py. No nie wiem, co możemy, bo jesteśmy tak bardzo bogaci. Y. Aha, okej. Bieżnia o wiele mniej kosztuje, a jest więcej ulepszona, okej. Okay. To też bardzo dużo kosztuje. To dziwne. Widzicie, jaki dźwięk? Dźwięk uderzenia. Łohohoho. A tak naprawdę was oszukałem. Łahahaha. Dzisiaj będzie... Jeśli... Aha, bo zapomniałem dodać. Jeśli zostawicie pięć łapek, pięć łapek w górę, to się pojawi kolejny odcinek. Ko- to się pojawi odcinek Clash on Clans. A, a jeśli, a jeśli dobijecie dwadzieścia subów, to będzie już... To będzie kolejny. Po prostu będę szczęśliwy. Okej. Może tak to powiem. Bo dopiero co zacząłem. Nie wiem czemu, ale mam dziesięć subskrypcji. Yy, ale tak. Oni sobie biegają. Biegają. Może sobie, jak mówiłem, yy, właśnie... Yy, dobra, to kupię. Yy, może dzisiaj kupimy już to. sto razy. No to będzie dużo kosztowało, kurde. Ale jesteśmy bardzo dobrzy w to. Ale za chwilę chyba będziemy kończyć. Yy, ale... Ale czemu oni w to uderzają? Czemu oni później pewnie się tym zarażą i nie będą do mnie przychodzić? <laughs> Dobra, y, następny odcinek może sobie kupimy za czterysta gemów. Y, dobra, sobie uzbieramy później. Patrz, już mam tyle gemów. Już jest hit. Więc chyba szybko pójdzie. <laughs> Dobra, to ja już będę kończyć. Pamiętajcie o... Czyli pamiętajcie o łapkach w górę. Czyli ja nie zżebrzę, tylko tak po prostu chciałbym. Po prostu no, taki po prostu nagrywam to dla was. Wszystko dla, po prostu dla przyjemności, żebyście fajnie oglądali. No, ja już się żegnam. Cześć.